A tak w ogóle to... Cześć wszystkim, z tej strony Mlekolud, a ze mną jest.
Marcin, no siema. <laughs>
I co, jesteśmy w naszych przygodach serwerowych i właśnie łowimy sobie ryby. Super ciekawe zajęcie, czyż nie? Ale zaraz się zajmiemy jakimiś bardziej ambitnymi planami. Dobra. Złowimy może jeszcze sobie z trzy rzeczy, Marcin, <laughs> co robisz?
Łowię cię. Nie.
Zobaczymy, czy złowi się nam teraz coś ciekawego. Jeśli nie, to nie. Marcin złowił książkę na odrzut 2, tam głębinowy wędrowiec 3 i sharpness ile? Ostrość znaczy.
4.
Ojej, czyli super dobra książka, ale głębinowy wędrowiec i sharpness to są zupełnie niepasujące do siebie enchanty. Dobra, uwaga.
Ryba.
Ryba. I ryba. <laughs> Ostatnia ryba i idziemy. Dzisiaj zajmiemy się ogarnianiem metra. Znaczy tylko trochę tam pokopiemy. I pewnie trochę połazimy i bawimy się. Jeszcze niedawno z nami był Rufus, ale zniknął gdzieś w otchłani morza.
Nie ma go już nawet w ogóle.
Tam sobie buduje bazę pod wodą.
Nie wiem, zniknął. Utonął w końcu.
Mocno? Rozdymka. Dobra. Złów to i idziemy. I... Masz branie? Nie.
Nie.
O, jest!
Nie było nic. Tylko utonęło.
Spaliłeś. Dobra. Lecimy sobie. Dzisiaj taki odcinek, nie wiem, czy na spokojniej, czy po prostu... Nie, no taki normalny odcinek.
Możemy iść w ogóle na porankę tam wieczorem, tam, o tam.
A, o, dobry pomysł, dobry pomysł. Marcina może czasem zlagować, ponieważ my internet is a bad thing. Tak, właśnie, tak jest.
Tak.
Schodzimy. A, jeszcze tabliczka taka informacyjna. Druga linia w budowie. Nie włazić ćwoki. Przewidywany koniec 21, czekaj, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwca 2017.
Co to jest z tymi schodami nie tak?
No tak, nie wiem. Szymon chyba się bardzo starał, ale mu nie wyszło.
No to weź coś tutaj, kopia. A są te schody tutaj w ogóle, czy coś?
To zrób te tunele w dwie trochę. Nie wiem, chyba nie ma, ale ja mam stone'a, to będę mógł zrobić.
No bo ja mam w domu bardzo dużo. Znaczy no, w domu.
A no tak. To możesz tam nawet lecieć. Chyba. No na razie mam staka, to starczy na schody.
Czekaj.
I tak, mam taki plan, żeby tory miały serio, żeby były ładne.
Zaraz ten.
Będziemy robić tak, że tam gdzie jadą tory, będą te oto półpłytki.
Ej, dobre, bo one będą tam po bokach, nie?
Gdzie? Ej, coś mi się tu buguje. Odlagowało.
Ja.
No. Coś mi się internet, tak jak już mówiłem wcześniej, gnoci. <laughs> Knocić. Knocić foki i w ogóle różne dziwne słowa. I tak. Tutaj będą trzy perony. W prawo taki jakiś w prawo. Środkowy będzie tak szedł raczej wodą gdzieś do tych baz takich jak tam Rafał. Może do Marcina, nie wiem jak to będzie szło. Ale to chyba ta w prawo będzie. A ta w lewo będzie jechała do tyłu. O tak. Teraz to właśnie wymyśliłem.
No fajnie. Wyjechał do tyłu.
<laughs> Na wstecznym wszystko. Ty poleciałeś po te, tak?
A.
Po Stone'a. Dobrze. To ja sobie będę tutaj kopał w tym czasie. Jest takie super ciekawe zajęcie i nie wiem, myślałem, że znowu mam laga. Już chciałem ostrzegać. Tutaj trochę przez to, że robimy w tym miejscu metro, trochę się wkurzył nasz kolega, że mu wjechaliśmy na chatę. O tutaj.
Takie tam wjazd na
Bo jakaś, no taka farma owiec, ale no mówię, no wykopię sobie z drugiej strony, to żaden problem.
Jakich owiec? Tam były kurczaki?
Kurczaki, dobra, sorry.
<laughs>
No rzeczywiście.
Bo kurczaki są mniejsze i są mniej przyjemne. Znaczy, owce są mięciutkie. Tak.
Ty to powiedziałeś. No dobra, no to prawda. Każdy lubi mięciutkie owce. Ten, kto nas słucha, musi mieć wytrwałą wolę. Nie wiem.
Co?
Nie wiem. Przepraszam was. Mocy. I ogólnie wiem, że tydzień nie było filmików, ale ja myślałem sobie, że wiecie, ferie to będzie tyle czasu, żeby wszystko nagrać, będę w ogóle robił, bo okazało się, że nic nie zrobiłem. A to mnie w domu nie było, a to to... I teraz się tłumaczę.
Dwa staki starczą?
Dwa staki starczą.
Znaczy schodów.
Nie starczą.
I jeszcze mam trochę stona.
Na razie nie wiem, co ja tutaj robię. I który to już będzie szósty, siódmy odcinek, albo szósty, już się sam gubię. Epickiego Minecrafta. Trochę niefajnie.
Po prostu kolejny. Przewidywany kolejny.
Kolejny. Kolejny. Coś się tam niefajnie zrobiło. No i po prostu będzie w przyspieszonym tempie w kolejnym, który nagram. Tak jakby będzie wycinek z poprzedniego, którego jeszcze nie ma. Nakręciłem teraz w ogóle już zupełnie tak, że ja sam nie wiem, co powiedziałem. Po prostu stay tuned.
No.
<laughs> Dobra. Gdzie ty jesteś?
No, czekaj.
Jak widzicie, na razie to metro to tak zbytnio metra nie ma jeszcze w nim, no ale...
W ogóle gdzieś
Co mówisz?
zginął mój piękny kilof i ja nie wiem, gdzie on jest.
Ten żelazny?
No tak, ale on był tam bardzo fajnie tak zenchantowany i w ogóle
Może ci się w końcu skończył.
nie da rady, bo ja go chciałem naprawić.
Bo ja tu tak biegam bez sensu i nie wiem, co robię. Dobra, ten tunel mogę już wyprowadzać gdzieś. Zresztą dwa tunele mogą być już wyprowadzone. Powiedział, że 5 diaksów albo nie macie życia. Ten właściciel tego domku. A my się wystraszyliśmy i stwierdziliśmy, że i tak już nie mamy życia, więc... I tak mamy lepsze itemy, możemy walczyć.
I znikła mu farma, znaczy spaliły się kurczaki. Przypadkowo w ogóle.
Przypadkiem... Tak jakoś w ogóle wyszło. To jest kobel. Co tu robi kobel? Dużo kobla. Kopię kobel. Ale...
Nie wiem, zniknął mi ten kilof. Bardzo nieładnie.
No tutaj jest. Co to był za kobel? Dużo kobla. Właśnie, kurczę, zapomniałem, przepraszam was. O Jezu. Wy nic pewnie nie widzicie tutaj. Dobra. Już jest jasno. O! O, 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 o. Znowu ciemno. Jasno. Farma grzybów. A niech zostanie.
Co jest? Farma grzyb.
Farma grzybów. No była taka tutaj na początku, jak zaczynaliśmy grę. Ja zapominam o oświetlaniu, widzicie?
Aha.
Muszę to sobie w nawyk wbić.
Nie zaniosłem mu tych płotków.
A gdzie jesteś?
Szukam kilofa. Nie ma go.
Tam u Marcina może słychać być suszarkę, ewentualnie odkurzacz.
Albo robot kuchenny.
Albo robot kuchenny, to już zależy od waszej interpretacji. No ale tak bywa, że czasem coś szumi. Dzisiaj gadam głupoty głupsze niż w ostatnim odcinku Minecrafta, ale przyzwyczajcie się do tego. Tom, tom, tom. Nie no.
No.
Ale przez ten czas, który nie nagrywałem, przybyło mi tam chyba z 3 was i jestem zadowolony, że w ogóle ktokolwiek mnie zauważył.
Trzech was. Trzech was.
Trzech was.
Co z trzech was?
Nie ma tego kilofa. No z trzech was. Takie dziwne słowo jak kran.
Marcin lubi krany.
Nie, nie lubię kranu, nie lubię tego słowa, bo jest dziwne.
Czemu? No kran.
No bo jak sobie powiesz kilka razy kran, to potem stwierdzasz, że to słowo jest dziwne.
Kran, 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 kran. Nie, brzmi tak. Kran mi się kojarzy z tubką pasty do zębów.
Kranem. <laughs>
Serio, miewam takie dziwne skojarzenia. Na przykład przypisuję różne kolory do ludzi. Na przykład mówiąc tak już bardziej nikiem, czyli Kościaka, to do niego przypisuję kolor żółty. A do ciebie, Marcin, to tak...
A czemu? Żółty.
Nie wiem, to nie ma żadnego sensu. Tak po prostu jest.
A.
Tak, no nie wiem, no. Do ciebie jakiś zielonkawy, ale tak do końca nie wiem jaki. Więc tak... Dziwne skojarzenie. Ej, wiesz co, masz piasek, szkło albo coś takiego? To dobrze, to przynieś.
Szkło. Ale mam wziąć? Właśnie.
<laughs> Tak.
Dużo? Bo mam 3 staki.
Ile? To możesz przynieść w razie czego dwa staki, najwyżej ci oddam potem.
No spoko. Nam się pójdzie gdzieś na piasek skampić. <laughs>
Na piaski pojedziemy.
Tak.
No, ale nie. Z pustyni można jakieś skopać, można skopać z wysepek jakichś nieużywanych. Tak jak ja już to zwykłem robić.
Zniknął mi ten kilof, nie podoba mi się to. Ktoś mi ukradł, bo ukradł mi ten koleś.
A może ci ukradł?
Bardzo nieładnie.
Wbił jakiś ziomek, w ogóle nie wiem kto to. Napisał, że miał ten serwer pół roku temu, że jest takie samo IP i zaczął łazić po nim i zabrał sobie parę itemów i po prostu nie wiem, o co mu chodziło. Może ci ukradł.
I w ogóle mam 46 torów, wezmę je ze sobą.
Okej. Ej, ja ustawię brightness sobie jaśniejszy. Uno momento. Od razu lepiej. Dlaczego ja tak nie zrobiłem wcześniej? Musieliście się męczyć w ciemnościach.
I muszę zrobić no.
Ale dobra. Tu go nie ma.
Co? Czemu?
No bo widzę. Jakie jezioro lawy. Oluju.
Tak, mam kolejnego laga. I odlagowało. Wow, stoję nad lawą. Shit. Dobra, żyję.
Choć jakoś dziwnie słychać. No mniejsze.
No bo to pewnie neta. Wy słyszycie mnie normalnie. Liczy się to. Ważne to zwracać się do widzów. Dobra, to sobie postawimy nasze płytki. No i takie, i to potem wszystko będzie zamienione jeszcze na inne kolorki, więc myślę, że będzie całkiem ok. Nie wiem, gdzie będą przełączniki tego wszystkiego, gdzieś tu na środku może.
Szymon coś tam wymyśli.
No, Szymon nasz redstone
Ej, ale w ogóle, bo fajnie by było jeszcze, że gdyby się dało pomiędzy samymi domkami jeździć.
master. No, będzie możliwe, że taka możliwość.
No.
Znaczy, to po tymi na trasie jak już. Nie będzie pomiędzy wszystkimi. Nie będziesz mógł jechać z jednego domku do wszystkich domków. To by było z...
Ja się podłączę tam na pirata.
Pirata.
Dobra, nie wiem, to dziwne było. Rzeczywiście.
Trzeba poinformować Rafała, żeby sobie zrobił stację. To będzie fajnie wyglądało. Taki wodny tunel.
Jak mu dasz buty do chodzenia pod wodą, to się zgodzi.
<laughs> Tak, zgubił. Znowu coś przepadło. To się straszne rzeczy dzieją. Kurczę, szkielecie. No, jest fajny łuk. Ostatnio sobie zrobiłem, już wam pokazuję. Spójrzcie. OP Bow.
Mam lepszy, mam lepszy, mam lepszy.
No bo masz power 5, no cicho tam. Fajny miecz mam całkiem, spójrzcie też. I wędka jest taka normalna. W domku moim za dużo się nie zmieniło, więc myślę, że nie muszę tam iść teraz. Tutaj jest nadal bałagan jaki był. I ja nie wiem, gdzie ty jesteś, Marcin.
Idę. Tak.
Szkielecie. Mam kolejnego laga. Spójrzcie, jak to fajnie. Po prostu mieć super internet. Widzimy się znowu za sekundę. Wracamy. Po krótkiej przerwie, w której to nie mogłem zadzwonić do Marcina po niestety rozłączeniu kolejnym. Ale jesteśmy. I Marcin wrócił, jest tu z nami.
No.
Nie jest w domku, znalazłeś kilof?
Ciebie rozłączyło. Nie, nie znalazłem, nie wiem, mam jakieś dwa inne.
Dobra, potem będziemy szukać. O, tu jest 46 torów. Postawię je tak.
Bo ja je załadowałem tam.
A to dobrze.
Ej, w ogóle tu też kopać naokoło, nie? Kobel mamy wszędzie?
Co to znaczy? Znaczy na razie chyba nie trzeba. Najpierw trzeba zrobić wylot z tego, a potem jak już tunele będziemy prowadzić, no to będzie... To się przyda.
Ej, ale postawiłeś tylko zwykły w ogóle.
No na razie wiem, a potem to się uzupełni złotymi.
Sorry.
Rozumiem, że chcesz złoty.
No tak, no bo albo zrobimy tą taką, że same jeżdżą przez 500 kratek, chyba coś takiego było.
A, ale to takie jest, nie wiem czy szybkie, czy w ogóle jak to działa. To możemy ogarnąć, sobie ogarniemy później. Ale na razie zbudujmy tak jak jest i będzie spoko.
No spoko.
Ej, w ogóle tak myślałem, żeby dach zrobić taki drewniany od środka, żeby to takie było fajne wrażenie takiego bardziej przytulnego miejsca, aczkolwiek nie wiem czy przytulnego, czy po prostu drewniany dach.
Ale to z jasnego, bo z ciemnego by było nieźle.
O, dobry, dobry, mam dużo ciemnego, tego Dark Oak.
Całość można by odwalić z ciemnego.
Znaczy jak całość?
No, że ściany i sufit.
Czy ściany to nie wiem, ściany na pewno nie będą takie same, żeby to nie było zbyt jednolite, ale sufit? Czemu nie? No to sufit można zacząć.
Dobra, nie wiem. Możemy coś robić, a nie skakać przez to.
No właśnie! Czyli tak. Dalsze kanały, one muszą się już takie rozszerzać. W ogóle ustalmy gdzieś koniec peronu. Znaczy z metra w ogóle, stacji. Gdzieś się musi kończyć i gdzieś się musi zaczynać. Właśnie, bo masz to szkło, tak?
No, włożyłem do skrzynki którejś tam.
Bo patrz. Widzisz to?
No P.
Tu jest woda.
No jest woda. Właśnie fajnie, że jest woda, bo można zrobić podwodny.
No właśnie, ale to tunel będzie tylko podwodny, bo metro już nie będzie takie długie przecież. O Jezu.
No bo to będzie tutaj szło pewnie albo do tych schodów tutaj.
To będzie na pewno do Rafała też szło.
No i do mnie też tam się gdzieś może też rozejść.
Mhm, w prawo będzie skręcało. A te tory, które będą jechały do mnie, będą po drodze do Bartka później jechały, a no.
Ale to one będą w tył wtedy jechały, tak? Znaczy na samym początku.
Jak? Znaczy nie. O co ci chodzi?
No bo jak jeżeli tamte, które jadą do mnie, tak.
To jadą prosto do Rafała i mogą jechać do ciebie w prawo.
No okej. Czyli te tutaj, te jadą do ciebie.
Tak, a tamte do tyłu.
No okej.
Te moje nie będą jechały pod wodą, ale te tak.
Ale to tu w ogóle jak tu jest ten diorite, to można go trochę wykorzystać. No, bywa najwyżej.
No ja mam dużo. No można właśnie z diorite'u tutaj zrobić te podłogi.
Bo on właśnie fajnie wygląda na te podłodze.
Podłodze. Mhm. To nie głupi pomysł. Nadal skaczemy w kółko. Znaczy przynajmniej ja. Dobra, załatam tą wodę.
I to ja tutaj mam kilka, więc mogę zrobić.
Dobra, uznałem, że można to zrobić po odcinku teraz i drugi jeszcze w tym też miejscu kontynuować, bo to nie jest przygoda na jeden odcinek, tak więc pożegnamy się i widzimy się w następnym odcinku. Palę się, tak więc cześć, dzięki za to, że oglądaliście, ała, tam komentujcie, lajkujcie, róbcie co chcecie.
No, wyrwałeś chyba trochę. <laughs>
I na razie. No nie? Marcin?
No jasne, siema wszystkim, nie wiem.